Także przebieramy się. Piotrek robi dyskotekę i idziemy na miasto się przejść.
Plecak wezmę.
A przed chwilą przyszedł ciekawy komentarz nam, <laughs> że Państwo nas widzieli na przedmieściach Trogiru, czyli w Sveti Doni. Tak dobrze mówię?
Tak.
Nie, nie Doni.
Segedon.
Segedoni, a to ja Sveti powiedziałam. Segedoni Państwo nas widzieli, także pozdrawiamy. Szkoda, że nie podeszliście, trzeba było przyjść, podejść, zagadać, przyjść pionę. Także byłoby miło.
Pewno.
No, a ruszamy tymczasem. Także jedziemy. Na sportowo ubrani, przynajmniej ja.
No ja też tak potrafię.
No, cieplej się ubraliśmy, bo będzie zimno.
A nie wiadomo, o której wrócimy.
Opalona jestem chyba.
Opalona jesteś.
Wyszliśmy z hotelu i kierujemy się w prawą stronę. Tam będzie rynek i na pewno coś smacznego zjemy. Chyba jedzie wesele. Także, a gdzie panna młoda? Jedzie? Jest panna? Jest! Nie, nie wiem. Tam było dwóch panów. Wiecie co? Tam było z tyłu dwóch panów, także nie wiem, jak jest w Chorwacji, ale wynika z tego, że chyba tu mogą związki homoseksualne legalizować. <laughs> No muszę przeczytać z ciekawości. Właśnie przeczytałam, że od 2003 roku jest to legalne, tutaj można zalegalizować, także wszystko, wiecie, idzie z duchem czasu, że tak powiem. Nie będę się wypowiadać na ten temat, ale tak jak przypuszczaliśmy, tak właśnie pojechało dwóch panów biorących ślub po prostu. A tutaj zaczyna się dzielnica jedzeniowa, także idziemy zobaczyć, bo jesteśmy bardzo głodni. Coś zjemy na pewno. Rewolucja. Rewolucja, ciekawe, czy rzeczywiście taka rewolucja. Ale tu chyba takie tylko drinki są. Myszka Miki siedzi. Klimatycznie, ale my nie chcemy drinka, my chcemy jeść. Po prostu.
Jeść, jeść, jeść.
Tak, a potem idziemy zwiedzać. Najpierw zjemy, bo jesteśmy głodni.
Po takiej trasie.
<laughs> Tak, tylko po bułeczce. W sumie w samochodzie. Dobra, Piotrek zrobi zdjęcie. Jesteśmy tylko po bułeczce. Rano zjedliśmy płatki na mleku i to tak dokładnie jesteśmy. Dzień pełen wrażeń. Także jeszcze z tą panią tak się zagadaliśmy na tej recepcji, to chyba ponad pół godziny rozmawialiśmy, ale było bardzo sympatycznie. Bardzo fajna kobieta. O, jesteśmy w rynku. Tutaj Piotrek nas idzie dogoni. Tak, to chyba tu Jana. Takie moko. A tu też chyba, tam jest centrum handlowe. A to pewnie to centrum handlowe, co ta pani mówiła.
No na pewno.
Tu gołębie obsiadły pomnik.
Tamte są też jest.
Ale ludzi.
Zaraz zobaczymy, czyj to pomnik. Chorwacki pieśnik. Mhm. Tu jest jakiś remont, czyli czegoś nie zobaczymy, ratusza pewnie.
Tak, żeśmy trafili tak.
Mhm. Jesteśmy w samym rynku. Idziemy do polecanej przez panią restauracji Batak.
If you like it, we have this, this, or the left and on the right, or the left and on the left.
Batak. Jesteśmy w takiej klimatycznej knajpce, restauracyjce. Nawet rower na ścianie. Także zamówiliśmy już dwa kieliszki czerwonego wina. Testament tutaj jest. I platę bierzemy tą gourmet za 179 kun. Zobaczymy. Pan polecił. Mówi, że obie platy są dobre. Weźmiemy tą droższą, bo tutaj w tej tańszej są udka z kurczaka. Nóżki znaczy się. Nie chcemy się kośćmi po prostu bawić. Widać nas?
Widać.
Ciebie chyba nie widać.
No jak się schylę, to mnie widać. No to zgrzewka.
Wierzmy toast.
To Zagrzeb.
Pewnie bana dostanę za muzykę.
Tego śmierć raczej.
Gra muzykę głośno. Puścimy drugą muzykę. Ale mi się czapeczka fajnie świeci.
Głośniejszą.
Także fajnie zamówiliśmy sobie platę mięsa. Zobaczymy, jaka będzie duża w porównaniu do tej w Promajnie. No tutaj cena też gra rolę, bo jest o połowę tańsza prawie.
No tak.
No może nie o połowę, ale
No nie, bo nie jest to.
nie o połowę może nie.
Nie.
Tak mniej więcej.
40 no.
No. Także zobaczymy, jaka będzie wielkość tej platy. Także chwila prawdy. Tylko musimy pić, bo mamy całą butelkę. A pokaż tą wodę. Taka woda. Pewnie woda z lodowca. Ale powiem wam, że nawet jest płyn do dezynfekcji. Jeżeli ktoś sobie rąk nie zdezynfekuje, to może.
I większość stolików zarezerwowana. No mówił, że możemy wziąć tylko ten, tam.
No a dlaczego nie ma kartek?
Nie wiem. Ciężko powiedzieć.
Wzięliśmy duży stół. Pytał pan, czy chcemy mały, czy duży. Wzięliśmy duży.
Myślę, że słusznie.
No tak, bo zawsze można kamerę postawić.
Mhm. No tak, bo byśmy nie mogli kamerki sobie postawić.
I to restauracja polecana przez panią z hotelu.
Pozdrawiamy panią Katarinę, która nam poleciła tę restaurację.
Batak.
Zobaczymy, czy dobra.
Będziemy oceniać.
Ludzie się schodzą. To my po prostu wcześniej przyszliśmy, jakoś trafiliśmy tak, że nikogo nie było.
No ja myślę, że jest 18:48, a to będzie tak na 20, tak jak tam normalnie.
Mhm. Mhm. Że jesteśmy szybciej dzisiaj. Aha, bo dzisiaj sobota, to będzie pełno ludzi na pewno.
Tak. Tak jest.
I wszyscy mają tak na 19, 20, każdy się zastanawia, który stolik wziąć. Też stoją ludzie i też debatują, także my przyszliśmy i byliśmy niezdecydowani, czy wziąć tutaj, czy bardziej tam. A tak niepozornie wyglądało, jak weszliśmy.
No tak, bo tam jest ten przedsionek źle zrobiony.
Aha, ten przedsionek był nie od restauracji.
Tak, tamten przedsionek był od tamtej knajpki naprzeciw.
My jakbyśmy od tyłu weszli do niej.
Tak, bo jakbyśmy poszli tutaj z boku takim przejściem wąskim, to byśmy po prostu doszli.
Nie wiem, jak to... Naprawdę.
No jest takie skomplikowane dojście.
Skomplikowane dojście, bo to od centrum handlowego jest wejście i weszliśmy w sumie tak pierwszy rzut, takie stoliki jakieś niepozorne. Nie myśleliśmy, że to tak klimatycznie będzie. Ładnie.
Kieliszki ładne.
Duże.
Podobają mi się. Nie wiem, czy ta butelka
No przez to.
ładnie wygląda. O, to jest ładne.
Że zjemy sobie coś.
Ej, pewnie ktoś nas znowu zobaczy. Kiedyś fajnie.
Założyłam czapkę, żeby być incognito. Ale numer.
Ale numer.
Pozdrawiamy Państwa z Segedonu,
Pozdrawiamy.
którzy nas rozpoznali. Szkoda, że nie podeszliście i nie przybiliście piony.
Tak, dokładnie, trzeba było podejść, pogadać. My z chęcią pogadamy.
Byłoby miło. Także zawsze jesteśmy otwarci na takie miłe spotkania. Piotrek sprawdza tą restaurację w necie i mówi, że śluby tutaj nawet udzielają. Znaczy nie udzielają, imprezy robią. Jezus, wino chyba.
No dużo ma pozytywnych opinii.
Tak, dużo pozytywnych, no to zobaczymy, jaką my wydamy opinię. Także jest polecona przez panią Katarinę z hotelu Park 45, czterogwiazdkowego zresztą. Zobaczymy. Zapowiada się ciekawie, naprawdę. Wystrój jest bardzo, bardzo przyjemny, więc zapowiada się ciekawie. Ale wiecie co, jestem w szoku, że nas ludzie rozpoznają na ulicy. Mamy 700 subskrypcji i już nas ludzie poznają. No bardzo to jest miłe, naprawdę zaskakujące, bardzo się cieszymy. Szkoda, że nie podeszli.
No szkoda, szkoda.
Szkoda.
Nie przybili piątki, a potem by ewentualnie napisali to my.
Byłoby nam miło.
<laughs> Zobaczycie, a już widzieliście zapewne dzisiejsze nasze spotkanie z miłymi ludźmi właśnie za Omiszem na punkcie widokowym. Także przemiłe spotkanie, było bardzo sympatyczne.
I dzięki nim żeśmy byli na tym punkcie, gdzie byśmy nie zajechali nawet, bośmy nie wiedzieli.
W ogóle byśmy tam nie trafili. Mam nadzieję, że nas słychać. Dobrze, że nie ma ludzi, bo możemy głośniej mówić. Ale muzyka jest głośna, także tam, jeżeli będzie się mieszać ta muzyka, to znaczy, że ja coś musiałam podłożyć po prostu, żeby YouTube nie zablokował. Także myślę, że będzie taki miszmasz.
No to pan Chorwat śpiewa.
No właśnie nie wiem, jak to jest z tą muzyką.
To zobaczymy.
Ucichło, teraz możemy mówić. Ale wystrój ładny. Naprawdę ładnie.
No zupełnie inaczej, tak stylowo.
Nawet pasuje, powiem wam, że nawet się ubrałam odpowiednio do tego miejsca. Ty też taki jesteś w ten, jak to się nazywa?
No tak. Graffiti.
Graffiti, a ja tak na lajcie dzisiaj. Wyszłam, myślałam, zjemy gdzieś po drodze. Nie myślałam, że my trafimy do restauracji.
No musimy tutaj obejść jeszcze zobaczyć co i jak to wszystko tutaj jest.
Mhm.
Jutro śniadanie mamy od 7 do 10.
Mamy śniadanie wliczone w cenę pokoju. Także jutro idziemy na śniadanie, to pewnie nagramy, co dobrego zjedliśmy. Co tam jest w ogóle. Czytaliśmy opinię i podobno nie zjadają wszystkiego, bo jest tak dużo różnorodności, że no nie są w stanie, żeby wszystko skosztować.
A mnie teraz ciekawi, jaki jest po chorwacku kieliszek. Sprawdzę.
Glas wystarczyło powiedzieć. Trzeba było mnie spytać.
No to po niemiecku, nie?
A do ciebie dzwoniłam tak w ogóle.
Dzwoniłaś do mnie?
Że tylko spodnie potrzebuję z walizki.
A jest. Dzwoniłaś.
A twój telefon leżał w pokoju.
Tak było. Ale najlepsze się nazywa, właśnie musimy to nagrać, maszyna do obliczania opłat na parkingowych. Błagalnia.
Tak?
No, jeszcze trzeba nagrać, może ja przejęzyczam, ale tak pisałem, jak błagalnia.
Błagalnie.
Fajnie.
Fajnie. Ciekawi mnie ta plata, przyznam, że jestem głodna. A, bo on chciał nam chleb jeszcze dać. A my nie chcemy chleba.
Zdjęcie.
Twarz się zasłonię.
Masz guzik po twojej stronie i nie widzisz.
Dobra. No nie widzę swojej twarzy, nie
Nie, bo masz pójść.
Także musiała obrócić całkiem ekran do góry nogami, żeby się widzieć.
Chyba że chcesz miejsce między nami.
Nie, o, idzie nasza plata. Zrobimy miejsce.
Here you go. Here you go.
Thank you very much.
You're welcome. If you want, I can explain you what is what on plate.
Thank you.
Okay.
Okay. So this is the pork tenderloin stuffed with cheese and rolled with bacon. This is gourmet patty with cheese inside meat, and bacon also is inside meat. It's a little bit spicy. This is veal shish, also a little bit spicy.
Aha.
And this is beef ćevapići with cheese inside meat also. This is kurneves. It's kajmak with cheese and feta cheese and spicy pepper inside.
Aha.
Everything is mixed. Mushrooms and potatoes. Enjoy.
Thank you very much.
Thank you very much.
Wygląda dobrze. Może pokażę Wam z bliska. Spójrzcie, jak to się prezentuje z góry. Także pan nam wszystko tutaj wytłumaczył, co jest co. No, wygląda bardzo, bardzo smacznie. Do tego mamy pomidorki jeszcze. Wygląda przepysznie. Zapozujmy jeszcze do wspólnego zdjęcia.
Before we start, I must tell you that we don't have beef strips,
Do dziurki się tak.
mushroom soup, and ribeye steak.
Smacznego.
Smacznego.
Tutaj mamy po jednym całym, tak to jest średnio, jak dobrze pamiętam, ostre. Ale dużo tego jest, to sobie chyba od razu tak wezmę. Po kawałeczku. Aha, tutaj mamy takie sztućce, żeby sobie nałożyć. No, łyżkę. Gorące. A tu są jakieś grzybki. Oj, to się najemy. Bardzo fajne. Bardzo fajne, naprawdę. Grzybki sobie wezmę. Ziemniaczku bym sobie wzięła. Nie wiem, jak sobie wziąć. One są tu.
Dobre.
Dobre? Już spróbował.
Dobre.
Ale tu jest jakiś z pięć ziemniaczków. Dobrze, nie braliśmy chleba.
Dobrze, bardzo dobrze.
No. Trochę. A w sumie ja mam nóż czysty. Cebulka. Wszystkiego po troszku trzeba sobie wziąć. Tutaj jest jakiś ostry, chyba jajko jest.
Dat is spicy trouwens, dus dat
A fajnie, że tak się wzięliśmy. Naprawdę tutaj popróbujemy sobie różnych rzeczy.
Ale te platy to jest bardzo fajny pomysł, naprawdę.
No, pokosztujesz sobie różnych rzeczy, nie masz jednego mięsa. Także.
Oczywiście te mięsa to każdy co innego jest to mięso.
I co, Piotrek, nic nie dzieje się bez przyczyny?
No tak.
To jest polędwiczka.
Luk od gljiva,
Ale dobre.
obraze i ribeye steak.
Ale dobre, nie jest w ogóle pikantne. Nie jest, ale się cieszę, że się spytałam.
Mhm.
Nie jest pikantny.
Mm.
Delikatnie pikantny, możecie to spokojnie wziąć. Ale pyszny. Chyba się najemy. Już tak czuję. Na chwilę obecną polecamy. Naprawdę z czystym sercem mogę wam polecić. No przepyszne. Bardzo smaczne. Taki serek.
Mhm.
Że nie słyszałam też wszystkiego.
Nie wiem, to jest za głośna muzyka leci, ale...
Nie słyszałam wszystkiego, co on mówi. Ale dobre. Rozpływa się w ustach wszystko.
Fajnie pieczarki zrobione.
You need maybe for
Te pieczarki fajnie zrobione.
Pyszne.
You have side dish included, potatoes and mushroom.
I to z serem jest takie...
I don't know, do you need maybe some bread? Because bread is not included.
Na razie starczy nagrywania. Zjemy spokojnie. Nie damy rady zjeść wszystkiego. Mięsko mi zostało. Piotrkowi też kawałek. Po prostu już wymiękamy. <laughs> Ale było smaczne. A więc tak się prezentuje rachunek. 271 kun.
A.
I dostaliśmy poczęstunek w formie rakii. Piotrek ma rakiję oryginalną Queen, a ja mam cherry rakiję, także bardzo, bardzo fajnie.
Jeszcze mam ocenić restaurację.
Aha!
Kak wam się nesla klopa?
Jak wam smakowało? Zaraz będziemy oceniać.
How did you like our food?
No to zaraz będziemy oceniać. Ja powiem tylko tak nieoficjalnie, znaczy oficjalnie dla nas, że oceniamy tą restauracyjkę 4 na 5. No tutaj jeszcze poczęstunek doszedł, no to bym się tak nawet 4,5 zaciągnęła, ale nie, jednak 4, bo troszkę za dużo tego było mięsa mielonego, jednak wolelibyśmy, żeby było bardziej mięsne. No ale jakoś do ceny. No bo co chcemy? No 180 kun.
Okej, no jest okej.
Jakoś do ceny. No dobrze, no mocną czwórkę dajemy po prostu, no mocną czwórkę.
Czwórkę.
Także oceniamy. Pierwsze jest, jak wam smakował, tak? Posiłek?
Tak. How did you like your food?
Tak. 4. Drugie.
And you, waiters?
Kelner.
To 5, nie?
Tak, piątkę dajemy. Na zdrowie.
Tylko.
Wasze zdrowie.
Wasze zdrowie.
Pycha, wiśniówka, takie wiśnie, czyli jest naprawdę rewelacja. Dobrze, to idziemy.
A ten silny.
Tutaj jesteśmy w tym centrum handlowym i tu jest właśnie ta restauracja Batak. Tutaj wejściem gdzieś weszliśmy.
No właśnie, a to nie jest ta restauracja.
Tak, źle jest oznaczone. Tu trzeba iść cały czas prosto, także dotrzecie. Idziemy się przejść. Pochłodniało już troszkę. Mimo że rakija nas rozgrzała. Bardzo dobra. Moja wiśniówka. Twoja czysta była.
No, czysta.
Idziemy zobaczyć, coś tam się dzieje. Słychać, więc podejdziemy sobie, popatrzymy. Tyle ludzi stoi, brawo biją. Co tam się dzieje? Ale ludzi. Życie kwitnie.
No i
Tam widać coś.
If you want to support this shop, ladies and gentlemen, this is my hat. It's really easy. Come closer.
Coś tam się działo, ale niestety spóźniliśmy się. No szkoda.
pan chyba na bicyklu pan jeździł.
Chyba tak, no spóźniliśmy się niestety. Pomimo że rynek nie jest jakiś duży, ludzi jest naprawdę bardzo dużo. Tętni życiem. Wszędzie pełno ludzi. Jedzą, jedzą, jedzą. Naprawdę bardzo tłumnie jest. I głośno.
Warno, no.
Bardzo głośno. Patrz, hotel Dubrownik. Wydaje mi się, że tu mieliśmy spać.
A tak, było, tak.
A, to w takim, widzisz, w centrum.
Tak, w tym też.
Wychodzisz prosto na...
Mhm.
O, fajnie.
No, to jest ciekawe.
No, ciekawy. Polecamy hotel Dubrownik na pierwszy rzut oka. Naprawdę super w centrum miasta. Samym. Rewelacja. A tu pusto, zobacz.
Nie mam
Pozamykane stoliki.
Ale wyczekam.
Piesio fajny. Jedzą ludzie.
Półki.
Bułki.
A, to tu się jeszcze zaczyna. O ja!
Tutaj kukurydzka jest z grilla. Właśnie sobie kupimy. Wygląda fajnie. Jeszcze kukurydzy z grilla takiej nie jadłam. Gorąca, nie?
Gorące.
Ale pycha. Co tak grzeje?
No. Dobra. O!
Jezu, tramwaj z tej.
Iza! To jest hardkorowcy. Po niemiecku jest pan. Ja jestem pod wrażeniem tego miasta.